Siemanko, ja jestem Tritsus, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Jeż na Ferajnie. Tak, na samym początku, drogi widzu, możesz zostawić łapeczkę w górę, a jeżeli mnie nie zasubskrybujesz, no to kliknij subskrypcję. I w dzisiejszym odcinku mam naprawdę duże plany do zrealizowania, ponieważ chciałem wam pokazać, co się zmieniło w mojej kopalni. A zmieniło się naprawdę dużo i znalazłem naprawdę bardzo dużo diaksów. Wręcz po prostu nigdy w życiu wcześniej czegoś takiego nie znalazłem, e, ponieważ znalazłem całą taką wielką jaskinię po prostu wypełnioną diaksami. To jest naprawdę niesamowite, co tam się dzieje. E, jeszcze zrobimy sobie w takim razie, zanim tam pójdziemy, e, właściwie jakąś zbrojkę, bo by nam się to po prostu przydało. E, no bo wie, wiecie, bez zbrojki jakby nas zabili z tymi diaksami, to ja już bym chyba w życiu tyle po prostu nie znalazł, co tam jest. Ja nie mam pojęcia, skąd się tam ich tyle wzięło, e, ale w każdym razie jeszcze przydałaby nam się jedna sztabeczka, do, dosłownie jedna sztabeczka, e, to wtedy byśmy sobie, otóż drodzy widzowie, e, z jedną sztabeczką zrobili dwa kilofy, prawda? To chyba by było nawet nie głupie. Okej, rzeczy osobiste tutaj zostawmy. Tak, posegregujmy na razie rzeczy, które mamy w naszym ekwipunku, które nam nie będą specjalnie potrzebne. E, dobra, pochodnie nam się na pewno przydadzą i trochę wungla byśmy sobie może wzięli. E, Okej, weźmy sobie, tak, ze wszystkiego sobie skraftujmy pochodnie. Okej, resztę wungla sobie odłóżmy na jego miejsce. E, pyk, gdzie mamy te rzeczy? Dobra. Już powinno nam się przetopić to w ogóle. E, dobra, tak, przetopiła nam się, tak jak myślałem. E, potrzebne nam są jeszcze jakieś takie e, patyczki. Dobra, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Mamy dwa kilofiki. Okej, możemy iść, moi widzowie, kopać diaksy. Oh yeah, dobra. E, to idźmy naszym tajnym przejściem sobie. Tak, to jest oczywiście tutaj, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka. E, zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy, ale no to zobaczycie, co jeszcze chciałem zrobić, jak wyjdziemy z kopalni. Bo jeszcze jedną rzecz, muszę jeden triczek taki zrobić przeciwko innym graczom na ferajnie, trochę taki troll. E, o, patrzcie, tutaj nie chciałem na przykład, żeby ktoś znalazł te moje diaksy, więc zakopałem, żeby wiecie, jak ktoś idzie, to myśli sobie, a wykopał tylko tyle tej kopalni, to dalej już, dalej już nie pójdzie. E, no dobra, gdzie ja zostawiłem diaksy? Mam wrażenie, że diaksy zostawiłem gdzieś tutaj. Okej, ale kurde, jest strasznie trochę, weźmy sobie. Okej, tu są pierwsze diaksy, które znalazłem. Ich nie mam pojęcia, ile jest, czy to tylko jeden diaks, czy coś. No, więcej jest, wow, więcej jest diaksów. E, Okej, trzy, cztery, nam jest potrzebne pięć diaksów. Okej, reszt tego już nie kopię, dlatego że ludzie, ja mam strategię, wiecie? Niedługo, słuchajcie, zrobimy sobie enchanting, ludzie. Zrobimy sobie enchanting i wtedy jak już będziemy mieli ten enchanting, no to będziemy mogli wykopać resztę diaksy właśnie z jakąś fortunką. Zmienię sobie kontrolsy przy okazji, e, więc tutaj zaznaczymy sobie, że jest diaks. Okej, zaznaczmy to sobie, stawiając tutaj pochodnie i wam pokażę jeszcze tamtą całą jaskinię wypełnioną diaksami. To chyba jest gdzieś tutaj się szło, takie mam wrażenie. Okej, weźmy sobie, dobra. E, żeby nie spaść, wiecie, bo mam pierwsze moje diaksy, pięć diaksów, kurde. I jeszcze tam, to nie były wszystkie. Masakra, ludzie, ile tego jest. O, tutaj żelazko, żelazkiem nie pogardzę swoją drogą. E, tam wiem, że ominąłem jakby co. Dobra, okej, sześć żelazka to już na dwa kolejne kilofy jest. W każdym razie, generalnie muszę wam się przyznać, że siedziałem masakrycznie długo w kopalni, ale serio, ludzie. Siedziałem tak strasznie gł-, długo w kopalni, że, że aż w to sam nie wierzę. I jak widzicie, tutaj właśnie, tutaj właśnie są te diaksy. Chwila, postawmy tu, żeby właśnie nas coś takiego nie spotkało, żeby nas nie zepchnął jakiś taki ziutek, który nagle się tu przybłąka. O, złote budki, ale na wykończeniu. Dobra. Eee, widzę, że kurde, nie wziąłem żadnego kobla. Okej, dirta sobie zbierzmy w sumie. Dobra, bo musimy zabudować tam wszędzie pod tymi diaksami, e, sobie, żeby one w razie czego potem nam nie pospadały. A dirta ja miałem bardzo dużo, okej. Uuu, straszny dźwięk. W ogóle patrzcie, co się z lawą tutaj stało. Lol. Lol. Lawo. Okej. Okej. Lol, co się, jak się zbagowała śmiesznie, dobra. E, tutaj, no te dia-, tutaj tych diaksów no nie zamierzam wykopywać po prostu. E, ale jak już będę miał właśnie, jak już mówiłem, fortunkę, to wtedy pójdę i wykopię te wszystkie diaksy. Zobaczymy tylko, ile ich tutaj jest, bo chyba to jest naprawdę bardzo dużo tego tutaj. Dwa złoża obok siebie nam się trafiły, a to jest bardzo, bardzo rzadka rzecz w Minecrafcie. Okej, kurde, żeby tutaj lawa się nie wylała. Okej, nie ma lawy. Tutaj są jeszcze dwa diaksiki. Wow! Wow, ludzie! Ludzie, co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? To jest raj! To jest raj Minecrafterów! Ja cię nie mogę! Co tutaj się właśnie wydarzyło? Kurde.
Tutaj mamy osiem diaksów. Tutaj też mamy osiem. szesnaście diaksów z fortunką. Już będziemy mieli masakrycznie dużo tych diaksów. Ludzie, tak strasznie się po prostu jaram, że tutaj są diaksy, że ja nie mogę. I to, że tyle diaksów, po prostu naprawdę w życiu nigdy tyle nie znalazłem. E, powiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzach, czy wy znaleźliście kiedyś tak wielkie złoże, że po prostu szesnaście diamentów obok siebie, bo naprawdę ja znalazłem pierwszy raz taką wielką liczbę i chyba to mnie czyni najbogatszym człowiekiem na ferajnie. E, najwięcej mam naprawdę diamentów. E, I dobra. Teraz w sumie będę chciał zrobić jedną rzecz. Będziemy musieli zrobić obsydian i go wykopać, ludzie. Będziemy musieli wykopać obsydian. Dlatego, że ja chciałbym już po prostu, e, jakby wiecie, mieć... E, no, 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 no co mieć, Tritsus, zaciąłeś się. E, chciałem mieć ten stół do enchantingu, do enchantowania, tak się to chyba nazywa, e, bo już mam dwudziesty piąty level, będę miał diaksowy kill-off i wtedy właśnie będę mógł już e, mieć także ten stół, bo jak wiecie, go się kraftuje z trzech obsydianów, dwóch diamentów i jednej książki chyba. Tak mi się zdaje przynajmniej. E, tutaj, tutaj moja sekretna sala powstaje tam dalej. Naprawdę strasznie, strasznie dużo tam robię, ale to jeszcze nie czas, żebym wam pokazał. To dopiero za parę odcinków zobaczycie, co tam jest. Tutaj dobra. E, Okej. Kurde, szkielet. Pyk. Czy on ma zenchantowany łuk, czy mi się zdaje? Chyba ma. Okej, ale go nie wydropił. No rzadko dropią moby jakieś swoje rzeczy niestety. E, Okej. W takim razie wejdźmy sobie szybko do naszej bazy teraz. Pyk. Dobra, i zróbmy sobie, ludzie, już diaksowy kilof pierwszy. Okej, ale się jaram. Dobra, mamy nasz pierwszy kilof diaksowy. E, chyba pierwszy diaksowy kilof na, na serwerze, bo kiedy ja to nagrywam, to ja nagrywam naprawdę cztery, te cztery odcinki, chyba to jest czwarty, nagrałem po prostu w dwa dni, ludzie, odkąd zacząłem grać, więc... E, no, więc właśnie. <laughs> Jakby co, wrzucam jest jakby z opóźnieniem te wszystkie odcinki, ale dobra, to nieważne. Weźmy sobie bucket, dobra, weźmy sobie bucket. Zaczerpnijmy sobie trochę wody i idziemy po obsydian teraz. Obsydian nam się zdecydowanie przyda, te trzy obsydianki, e, co najmniej, bo naprawdę z fortunką... Oj, chwila, zapomniałem o jednej rzeczy, co wam miałem pokazać jeszcze, co chciałem zrobić. Mm.
Dlatego, że teraz będę, słuchajcie, wyjeżdżał właśnie, dlatego są filmy naprzód publikowane. E, I muszę zrobić jedną rzecz. Do tego mi będą potrzebne dwa stone'y, ale chwilę, na razie odłóżmy jeszcze niepotrzebne rzeczy jak zwykle. E, Okej. Dirt też. Nie, dirt nam się może przydać. E, Okej, tutaj, tutaj to. Widzicie, ja mam naprawdę porządek teraz na tym świecie. Tutaj chcę wszystko segregować. Tutaj diaxy, tutaj redstone na redstone. Będę musiał już robić bloki z redstone'a. Ale dobra. Okej, gunpowder. Patrzcie, ile już T N T mogę robić. Eee, jaram się, nie wiem jak wy, chyba wy też, bo to oznacza trole, ludzie. T N T oznacza trole. Dobra. E, to idziemy i wracamy tam, skąd przyszliśmy. Dwa stone'y, okej. E, bo teraz zrobimy takiego mini trolla. Gdyby ktoś chciał po prostu tutaj przejść i zobaczyć jakby co, co, co tutaj jest, to... To... E, gdzie, gdzie jest drabina? To napotka coś takiego. Pyk. Tutaj nic nie ma. Kurde, tutaj nic nie ma. A, widzicie? Naprawdę kozacko. Teraz nikt się do mnie nie włamie tutaj, e, w razie czego i nie, nie pokażę na nagraniu mojej tajnej rzeczy, więc naprawdę kozacko. Okej. E, bo dopiero ja wam chcę pokazać, e, tą tajną rzecz. Jak będzie w miarę skończona, to jeszcze wiele, wiele pracy przede mną. Okej. E, pójdźmy sobie zebrać gdzieś lawę. Mm, znaczy nie lawę, tylko wylać tą wodę i zebrać obsydian. Tutaj słyszałem w ogóle zombiaka. Okej. Okej. Gdzie by, gdzie by zalać lawę? Właśnie tak się zastanawiam, gdzie by było najlepiej. Najlepiej chyba by było zalać lawę właśnie obok tych diaksów w sumie, żeby one nigdzie nam nie wpadły, prawda, do lawy. Okej, to rozlejmy sobie ją tutaj. Okej, zgasło trochę tego. Eee, pyk, pyk, oświetlmy to. Dobra, wstawmy sobie to tutaj. Mm, i dobra, teraz pytanie brzmi, czy tutaj nie ma już lawy pod tym. Jest lawa, jest lawa, jest lawa, jest lawa. Zaleje mnie, okej, nie zalała mnie. Ja nie mogę, to było naprawdę ryzykowne, ludzie. Czemu ona... Halo, lawo. Proszę o usunięcie się, no lawo, no. O kurde, tutaj jest... Okej. Dobra, tutaj powinienem już ją zamurować jakoś trochę. Tutaj powinno lawy już nie być właśnie. E, teraz jeszcze tutaj trzeba to ogarnąć trochę. Okej. Gdzie jest lawa? Okej, tutaj jest, widzę, lawa. Pyk, pyk, pyk. O, tutaj jest w ogóle lapis lazuli, lol. Ba- bardzo cenna wiedza, że tutaj jest lapis lazuli.
E, chwila. Oj, wow, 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 wow. Dobra, na razie potrzebne nam są trzy, ale w sumie będziemy także do netheru się kopać niedługo, e, więc moglibyśmy wykopać więcej, ale dobra, na razie wykopiemy sobie tylko trzy. Okej, jeden. Kurde, gdybym zginął od razu z tym kilofem, to by była naprawdę masakra. Lol, <laughs> to by było niemiłe strasznie. Okej, dwa. I ostatni. Pyk, pyk, pyk. No kop szybciej, jesteś diaksowym kilofem, a nie jakimś kurde takim, takim niediaksowym, prawda? Okej, mamy trzy obsydiany. Tyle, ile nam potrzeba było. Mm, ja się tutaj na razie najwyżej wrócę i wykopię sobie wtedy, wtedy resztę. Okej. To lećmy sobie, lećmy sobie z powrotem. Hop, hop, hop. Ale patrzcie, ile ja tutaj się w ogóle nakopałem, ludzie. Ja tutaj spędziłem po prostu parę godzin, zanim poznajdowałem te diaksy wszystkie. Tutaj jeszcze jest masakrycznie daleko wykopane. E, tutaj, tutaj właśnie kopałem takim zwykłym sposobem do znalezienia diaksów, że wiecie, tutaj takie bardzo długie korytarze, co dwa e, kopałem. No chyba znacie ten trik, jak kopać diamenty, co nie? Że e, klikacie F trzy i wtedy wchodzicie na jedenasty poziom i kopiecie diamenty, bo są od piątego do szesnastego, w tym najwięcej podobno jest e, od dwunastego do szesnastego poziomu. Tak słyszałem przynajmniej i ja w to w sumie wierzę. No dobra. W takim razie teraz się wróćmy do bazy e, i, i jeszcze musimy coś zrobić, ludzie. Jeszcze musimy zrobić jedną rzecz. E, dobra, musimy odstawić obsydian i musimy coś ogarnąć. E, w ogóle ja zauważyłem coś dziwnego. Patrzcie. Czekajcie, stąd tego nie widać. Stąd tego nie widać. Tutaj jest dach. Czyli ktoś się obok mnie zbudował, czyli to jakiś intruz. I będziemy musieli strollować tego intruza, bo to miał być mój teren, a ktoś tutaj się po prostu chamsko wbił, no. Ludzie, co to ma być? Co to mają być za maniery? Będziemy musieli, kurde, to ogarnąć. Dobra, e, zbierzmy sobie trochę w takim razie teraz zboża jeszcze. Mm, co jest? A, no dobra, spadło wszystko do wody, tak myślałem. Okej, bo chciałem rozmnożyć krówki. E, I już niedługo w ogóle zaczniemy budować nasz pierwszy dom. E, O, pan tutaj handluje emeraldami w ogóle, lol. To słuchajcie, ja w ogóle będę chciał się skupić także na handlu z wieśniakami, ale to dopiero w następnych odcinkach generalnie się będę skupiał na tym handlu. Dobra. Okej, tutaj widzę są dwie krówki.
To je też nakarmię. Mimo że nie są w zagrodzie. Patrzcie, ile już tutaj mam tych krów. Masakrycznie dużo. Będę musiał im ogarnąć większą zagrodę chyba. <laughs> No, będę musiał, serio będę musiał. Okej. Wow, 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 okej. Tutaj w ogóle jeszcze ktoś wysadził mi tutaj moją zagrodę. Też chamsko dosyć. Okej, a ja chciałem ją tutaj rozwinąć trochę. Oj, dobra, nie starczy mi dirta jednak. To rozwiniemy ją na razie o tak może. O tutaj. Tutaj. O taką prostokątną ją bardziej zrobimy. E, dobra. Tylko mamy siekierkę? Mamy. Okej. Krówki, poczujecie się swobodnie wreszcie. Macie, macie, poczujcie się trochę chociaż swobody. O, tutaj maluszek uciekł od swoich rodziców. Co za, co za buntownik z niego. Mm, Okej, czy tutaj nam się uda jeszcze zbudować może trochę tego? Trochę taki. Starczy nam? O, idealnie, ludzie, nam starcza. Dobra, tutaj też to rozwalmy. Pyk, pyk. Oj, nie wchodź mi pod siekierę, krowo, bo może cię to kosztować życiem. Tutaj jedna uciekła znowu. Dobra, ale już się tak nie tłoczą aż. Już to lepiej trochę wygląda, jak, jak mają więcej miejsca. Będziemy musieli zrobić w ogóle ten dywanik chyba teraz. E, no, dywanik zrobimy, żebyśmy mogli do nich wchodzić jakoś. Niedługo trzeba będzie ich trochę pozabijać także chyba tych krówek. Kurde, no trzeba będzie. Bo w ogóle to jest mięska z nich dużo i tak dalej. Pożywnego bardzo mięska. E, Okej, to zostawmy. Nie wiem, mam dylemat, gdzie zostawić e, obsydian. I chyba zostawię go tutaj po prostu. Dobra. E, tutaj go zostawię. Te buty zostawię tutaj. Tutaj właśnie będę segregował takie rzeczy. Okej. Okej. E, przerzućmy te, to tu. Piasek też tutaj. U, mam dwadzieścia cztery sadzonki. Wow. Nieźle. E, seedsy. No dobra, seedsy. Dobra, seedsy też możemy tu wrzucić. Chociaż na seedsy było miejsce, z tego co pamiętam, wyższej. Tak, tutaj było miejsce na seedsy. Będziemy mogli e, zrobić właśnie inną e, tutaj farmę taką wielką będziemy mogli zrobić, chociaż nie wiem, czy nie będzie za mała, szczerze mówiąc. Chyba że zrobimy wielopiętrową tę farmę, no ale to będzie trudne dosyć. He. No dobra, mam naprawdę dużo koncepcji. Oj, poszedłem zrobić dywanik, a nie zrobiłem. Kurde. Kurde, co ja, co ja sobie myślę, ludzie? Co ja sobie myślę? Okej. Okay. To wbijmy sobie tu. Mm, wełna. Mam. Wiedziałem, że mam wełnę. Okej. A. Karpet z tymi. Z dwóch się robi, dobra.
Okej. E, dobra, mamy trzy karpety. Tutaj to. Dobra. Idziemy z powrotem do krów teraz. Pyk. I kurde, te emeraldy w ogóle u tych wieśniaków jest, są tanie bardzo, więc będzie można u nich korzystać z tych emeraldów. Przynajmniej taka jest moja koncepcja. E, Okej, zróbmy sobie wejście. Skąd ja będę wchodził, no? Oj. Stąd. Dobra, stąd jest git. No, tutaj będzie git. Tak sobie przechodzić. Okej. Nie jest tak dużo aż tych krów, jak są na trochę większym terenie. Ale one pouciekały, no tak. No dobra, nieważne, nieważne. E, w każdym razie, jeżeli chcecie zobaczyć, co będę, od czego będę zaczynał jakby e, moją przygodę w następnym odcinku, czyli od kurde chociaż małego trolla na tej osobie, która tam mieszka, to oglądajcie kolejny odcinek i zasubskrybujcie mój kanał, kto dotrwał do tego momentu. Niech napisze Jerzyk. No dobra. To w takim razie ten odcinek już kończymy, bo nie mam wam więcej specjalnie do pokazania tutaj już. Mm, w którymś możemy pójść na jaskinię w ogóle. Jeżeli będziecie chcieli, to możemy pójść sobie za parę odcinków na jaskinię. Napiszcie, e, tak Jerzyk, chcemy wtedy, e, żebyś poszedł na jaskinię i ja wtedy pójdę. Dobra. To by było, ludzie, na tyle. Nie, normalnie powiem, to by było na tyle. No, to by było na tyle. Na razie. Bdrz.